Cześć, witajcie na kanale BrickArtLego. Po dłuższej przerwie w końcu udało mi się coś wrzucić na kanał. Cała ta przerwa spowodowana była tym, jak większość z Was wie, że musiałem się przeprowadzić. No i dobra wiadomość jest taka, że w końcu będę miał swój Lego Room. O tym troszkę Wam gadałem, troszkę nawijałem cały czas, no w końcu do tego doszło. No ale niestety ten Lego Room jeszcze jest w powijakach, jeszcze tutaj się nic nie dzieje. To jest to pomieszczenie. I zaraz Wam je pokażę. Ja wezmę kamerę, jak to będzie wyglądać. Jak na razie jest dosłownie pusto. W tych kartonach to jest całe moje Lego. Wszystko, całe miasto, plus klocki do budowy, do mocków, nawet puste pudełka. No i to wszystko jest wypełnione klockami. No ale teraz tak, co tu się będzie działo? Ja odłożę kamerę. Przede wszystkim ten pokój zostanie pomalowany. Zostanie pomalowany na niebiesko, tak żeby była tutaj imitacja takiego nieba. Farba już jest zakupiona, wałki, będę to robił w najbliższym czasie. Najpierw muszę pozaklejać te dziury. Sam pokój ma wymiar chyba z 2,5 na 4,5 metra, coś takiego. Także niecałe 10 metrów chyba kwadratowych wychodzi. No i obawiam się, że może być to troszkę ciasne na miasto. No ale postaram się zmieścić. No niestety nie będę już miał możliwości rozbudowy, no ale to przede wszystkim chyba wymusi na mnie fakt, że będę musiał jakieś zastosować poziomy w mieście i tak dalej, żeby trochę więcej tych rzeczy zmieścić. No ale tak, to miasto będzie na stołach. Zobaczcie specjalny odcinek, w którym będę rozkładał te stoły, w którym też będę malował i tak dalej. Postaram się jakiś taki specjalny odcinek wrzucić. Mam takie oto nogi do stołów, jest ich 10 i na razie mam takie dwie duże płyty OSB, które mają chyba ponad 2 metry długości, z ponad metr szerokości. To mi powinno zająć tutaj chyba z 2/3 tego pokoju, no a potem resztę będę musiał sobie dorobić, postaram się złapać w kadrze. Potem resztę tych stołów będę musiał sobie dorobić tak, żeby tutaj do kształtu tego pokoju się to wszystko dopasowało. To chyba tyle na razie z takiego krótkiego informacyjnego odcinka. Ja chciałem Wam przede wszystkim podziękować za 500 subów. Szczerze powiedziawszy, nawet nie miałem czasu się z tego cieszyć, nawet nie miałem czasu przede wszystkim Wam podziękować. Także robię to teraz. Dzięki wielkie. No jak wiecie, właśnie na kanale dużo rzeczy się ostatnio nie pojawiało, ale mam nadzieję, że to ruszy z kopyta. Ja nie miałem internetu przez 12 dni, dopiero Jak to jeszcze nagrywam, to też nie mam internetu, dopiero za 2 dni będzie internet, czyli jak ten film zobaczycie, prawdopodobnie koło środy, czwartku, dzisiaj jest poniedziałek. Także ja dzisiaj będę to wszystko malował, dzisiaj albo jutro. No i będę się zabierał też do budowy tych stołów, bo te stoły troszkę mi zajmą, muszę je po prostu zrobić po swojemu, także z tego też zobaczcie wideo. No i potem będzie wideo oczywiście, chyba na które wszyscy czekają, czyli rozkładanie miasta. Ja już wiem na ten moment, że to miasto na pewno będzie w całkiem innej konfiguracji niż było. Może je rozłożę tak jak było na razie, a potem będę przekładał, nie wiem jeszcze jak to zrobię, no ale będę musiał się tu z tym wszystkim ogarnąć. Dobra, ja Was żegnam, dzięki za uwagę, no i trzymajcie się, mam nadzieję, że tych filmów będzie teraz coraz więcej. Ja mam w domu naprawdę kupę roboty, dopiero co się przeprowadziliśmy, jeszcze mieszkamy na pudłach, oczywiście Lego Room to nie jest priorytet, dlatego też ten kanał będzie musiał z parę dni poczekać, zanim odżyje. No ale to tyle z mojej strony, cześć!